Emocje w Niezdrowicach sięgały zenitu. Drużyna Naprzód Ujazd Niezdrowice zmierzyła się z Błękitnymi Jaryszów w wielkich piłkarskich derbach.
Oba te kluby to, jest, to są marki tak naprawdę wieloletnie, drużyny z wieloletnim stażem, które też trenują dzieci, młodzież, kształtują kolejne pokolenia mieszkańców gminy Ujazd. A wiadomo, że przez sport można fajnie ukształtować charakter i to jest bardzo ważne, że są takie kluby, ale że też są takie osoby, które prowadzą te kluby, czyli prezesi. I cieszę się, że dzisiaj też w ramach tego meczu mogliśmy uhonorować wieloletniego prezesa Naprzód Ujazd Niezdrowice, honorowego mieszkańca gminy Ujazd, pana Józefa Malcherka, któremu bardzo serdecznie dziękuję w imieniu wszystkich mieszkańców gminy Ujazd za jego wieloletnią posługę na tym trudnym społecznym stanowisku.
Sobotnie spotkanie było czymś więcej niż meczem. To wydarzenie pełne emocji, wspomnień i tradycji.
Powołano nowy zarząd, który jestem tak zadowolony, widząc te wszystkie warunki tu, jak, jakie stworzyli dla potrzeby tej piłki, to jest coś pięknego. Coś pięknego, ale nie tylko warunki zewnętrzne, ale warunki, jeśli zarząd, rozmowy, y, trener, zawodnik, y, to skupia po prostu wiele, daje do mówienia, wiele do mówienia.
Derby były niepowtarzalną okazją, by pokazać ducha i ambicje zespołu.
Robimy mecz po meczu, krok po kroku, robimy swoje, a jak ja to ostatnio chłopakom powiedziałem, jeżeli będziemy patrzeć siebie, swojej gry, ten cel do nas sam przyjdzie i będziemy się wtedy na koniec rozgrywek razem wspólnie cieszyć.
Jak najwięcej ściągnąć młodzieży, bo jak to mówią, bo do młodzieży świat należy i sądzę, że to jest przyszłość po prostu.
Mecz był pełen emocjonujących akcji, które zapadną kibicom w pamięci na długo. Spotkanie zakończyło się wynikiem dwa do zera dla drużyny Naprzód Ujazd Niezdrowice. Gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.